Witam serdecznie wszystkie koziorożce na moim kanale i zapraszam na czytanie miłosne na marzec dwa tysiące dwudziestego. Pamiętajcie proszę, jest to czytanie ogólne, tak, dlatego nie ma szansy na to, żeby rezonowało z każdym, a jeżeli ktoś życzy sobie czytanie prywatne, to zapraszam do opisu pod filmem, tam jest mail i można się na niego ze mną kontaktować. Poza tym oczywiście pamiętajcie o subskrypcjach, o dzwoneczku, pozostawianie łapek w górę i komentarzy, a ja tymczasem przechodzę do czytania. Karty proszę pokażcie, co dla koziorożca na marzec w sprawach miłosnych. Karty proszę pokażcie, koziorożec, marzec, sprawy miłosne. Karty proszę pokażcie, co dla koziorożca w sprawach miłosnych na marzec. Karty proszę pokażcie, co dla koziorożca w sprawach miłosnych na marzec. Ogólna sytuacja. Rycerz kielichów. Co pomaga bądź przeszkadza? Król mieczy. Podstawa tej sytuacji? Słońce. Co odchodzi? Koło fortuny. Co macie w głowach? Czego byście chcieli? Siódemka mieczy. Co przychodzi? Rycerz buław. Wy w tej sytuacji szóstka mieczy. Wasze otoczenie. Ósemka denarów. Szansa bądź zagrożenie, kochankowie i potencjalny wynik. Ósemka mieczy. Pod spodem macie piątkę denarów. Koziorożce. O co chodzi? O co tu chodzi w tym czytaniu? Nie podoba mi się. Nie dlatego, że będzie coś złego. Może być jakieś zubożenie, ale u koziorożców nie podejrzewałabym zubożenia finansowego. Ale może w tych sprawach uczuciowych będziecie się czuli, że czegoś Wam brak. No. Może osoba spod znaku powietrznego, wodnego lub ognistego jest dla Was ważna. Tutaj może być też kto? Lew, a tu może być bliźniak. Może takie tak osoby w Waszym życiu są istotne. Rycerz kielichów przykryty królem mieczy. Ktoś zakochany, ale zakuty w zbroję zimnego, lodowatego króla. Być może dla Was. Może to Wy, może ktoś w Waszym otoczeniu. Coś pozytywnego być może pojawiło się. Tu jakaś zmiana nadeszła. W przeszłości być może dużo się zmieniło w jakiejś tam sytuacji w Waszym życiu, czy to finansowej, czy miłosnej, jakiej, jakiejkolwiek. Zachodziły zmiany i mam wrażenie, to były zmiany pozytywne, no bo mamy to słońce w podstawie.
Być może zauroczył Was ktoś, bo macie jednak tego rycerza kielichów. Rycerz kielichów to taki czaruś, łatwo jest zauroczyć się rycerzem kielichów. No, on mówi piękne słówka, tak, jest bardzo romantyczny, ale on przechodzi w rycerza buław, a rycerz buław to jest typowy fuckboy. Nie ma co oczekiwać stabilności od rycerza buław, raczej on jest tylko i wyłącznie w sam raz na jeden raz, jak to mówią, i szybko, jak szybko przychodzi, tak szybko znika. W waszej głowie mamy siódemkę mieczy. No może być różnie, ale to, co macie w głowie, jedni z was mogą czuć się zdradzeni, oszukani, okłamani, drudzy mogą myśleć o kłamstwie, o oszustwie, o zdradzie, tak? Dla każdego może być to inaczej rezonować, natomiast no tak wygląda sytuacja. To jest w waszej głowie. Część z was jest na przykład zakochana w kimś, zauroczona mocno, ale ta osoba jest bardzo zimna i nie dopuszcza was na przykład do siebie i wy się czujecie oszukani, zdradzeni i nie tak wszystko. Dla niektórych z was czujecie, że ta osoba, to znaczy może podobać wam się osoba, ale wy czujecie, że coś jest nie tak. Ja wiem, że koziorożce są raczej takie racjonalne i myślę, że nie poleciałyby na byle chłystka, który przychodzi z pięknym jęzorem, ale to wszystko, co ma do zaoferowania. I być może to wy jesteście tym królem mieczy, szczególnie, że tutaj pokazuje się ta szóstka mieczy, która mówi o ruchu do przodu. Część z was mogła na przykład się przeprowadzić i to była ta wielka zmiana, albo gdzieś wyjechać w wielką podróż, nie wiem, cokolwiek. Ale część z was po prostu odetnie się od tej osoby, grubą kreską się odcina od tego, co ma tutaj, co ma tutaj. Bo król mieczy mówi o tym, to jest też osoba taka bardzo oczytana, mądra, taki intelektualista też. To może być taka przeszkoda w otwarciu się na, na tą miłość dla niektórych. Ale ja to czytam bardziej jako taki chłód emocjonalny. Ktoś was może traktować chłodno, albo wy traktujecie kogoś chłodno, bo wiecie, że ta osoba nie ma czystych intencji. Natomiast jeżeli to wy, tak jakby to was ktoś traktuje chłodno, może ta osoba podejrzewać, że wy nie macie czystej ich intencji wobec nich. W waszym otoczeniu macie ósemkę denarów, a ósemka denarów mówi o pracy. Czyli może wasze otoczenie pracy zaprząta waszą głowę bardzo mocno, albo ta osoba jest ze środowiska pracy, albo Przepraszam, albo ta osoba po prostu dużo pracuje. Może być właśnie taka osoba zajęta bardzo robieniem pieniędzy, gonieniem, tak, karierą i, i tego typu sprawami. Zagrożenie. W zagrożeniu lub, no, lub szansie mamy mm, kochanków. Kochankowie mówią mi zazwyczaj, to znaczy to może być karta wielkiej miłości, ale w takim otoczeniu takich kart raczej tego bym się nie doszukiwała. Może dla niektórych z Was być os- sytuacja trzeciej osoby, tak? No bo mamy tych kochanków, kochankowie to jest wybór, być, mo- być może trzeba będzie wybrać. Właśnie, tutaj mamy dwóch rycerzy, także dla niektórych z Was być może dwie osoby przyjdą i trzeba będzie zdecydować. I będziecie, i nie będziecie mogli zdecydować, na przykład będziecie mieli trudność z podjęciem decyzji, będziecie się czuli troszeczkę jak w pułapce, nie będziecie wiedzieli, na kogo się zdecydować. Dla niektórych z Was, ale broń Was, Panie Boże, koziorożce, co mi przyszło teraz? Macie jakąś osobę już w Waszym życiu, naprawdę fajną, pozytywną, romantyczną i przylezie do Was jakiś taki fircyk, który Wam zamąci w głowie i, nie, i, i będziecie chcieli tak jakby, nie wiem, no skusi Was, tak? Skusicie się na to, po, polecicie za nim, a on, no rycerz buław zazwyczaj jest, e, no naprawdę tylko, tylko takie jakieś przelotne, pojedyncze romanse, tak? Nawet nie romans, bo to nawet nie będzie romans, tylko no po prostu raz byście się spotkali, powiedzmy, tak? Tak by to wyglądało. To jest zazwyczaj rycerz buław. Albo mężczyzna, który, no albo kobieta, tak? Bez, bez znaczenia. Osoba, która w głowie ma tylko i wyłącznie sprawy ognia, sprawy seksualne i ona nie chce niczego poważnego, niczego stabilnego, chce tylko e, po prostu spotkań w kontekście fizycznym, tylko i wyłącznie. I jeżeli byście się na to skusili, może na wyjeździe poznacie taką osobę jakimś z pracy, czy, czy, czy na jakimś wyjeździe integracyjnym, czy na jakiejś konferencji, zjeździe, cokolwiek. Może Was skusić ta osoba, a potem nie będziecie wiedzieli, jak z tej sytuacji się troszeczkę wyplątać. Będziecie się czuli, jakbyście się dali złapać w pułapkę i naprawdę by tak było, dalibyście się złapać w pułapkę, bo tutaj a, macie tak jakby pozytywną osobę, która być może nie okazuje aż tak uczuć, bo może być chłodna, albo wy do niej zaczęliście podchodzić chłodno z jakiegoś, z jakiegoś powodu. Albo no, coś, coś nie domaga na przykład w waszym, waszej relacji i przychodzi Wam do głowy poszukanie szczęścia gdzie indziej, ale bez zakańczania poprzedniej relacji, czyli robienie rzeczy na boku po prostu. Może to być wasza sytuacja, może to być tak, że no wasz partner być może ma takie ciągoty. Niektórzy z Was mogą podejrzewać, że um, że ktoś Wam jakieś kuku robi, tak? Coś, coś Wam, coś jest nie tak, czujecie intuicyjnie, że, że coś kręci, ale też czujecie, że, że jesteście w pułapce, nie możecie się, się uwolnić od tej osoby. Chociaż będziecie próbować. Ja mam wrażenie, że Wy możecie jakąś relację też zakończyć, odejść od czegoś. No ale te sytuacje będą różnie rezonowały, tak? No bo no jeden zakończy, drugi nie zakończy. No to te czytania tysiące osób oglądają, ciężko mi jest powiedzieć, jak będzie dla wszystkich, ale dla części z Was może być tak, że Wy się nie dacie wciągnąć. A jeżeli byście się dali wciągnąć, no to potem naprawdę bardzo ciężko Wam będzie tak jakby z tego zrezygnować, z tego wyjść. Ta osoba może być już w związku, Wy możecie być w związku. Um, no tak mi to wygląda. Nawet może być tak, że ta osoba, nawet jeżeli nie jest w związku, to będzie z Wami, z, z jedną osobą, z drugą osobą, z trzecią osobą i nie będzie tak, że ona tylko na Was się zdecyduje. A jeżeli czekacie na kontakt od jakiejś osoby, może pojawić się kontakt, mamy dwie karty kontaktu, także jak najbardziej, jeżeli czekacie, czy ktoś do Was napisze, napisze. Może ktoś do Was przyjść z przeprosinami, za coś Was przeprosić, bo macie tego rycerza kielichów. On tak wyciąga rękę na zgodę, być może, ale być może ktoś do Was wyciągnie rękę na zgodę, bo Was oszukał, a Wy o, będziecie tak silnie stać, że nie, ja Tobie nie wybaczę i pokerowa twarz, zimne, zim, na zimno wszystko to, tak do tego podejdziecie. Być może potem będziecie tego żałować, a być może nie. Zależy, co Wam kto tam zrobił, tak? I zależy, kto jakie ma podejście. No ale różnie to się może manifestować. Uważajcie w każdym razie na osoby niezainteresowane stabilnym jakimś związkiem, jeżeli Wy chcecie stabilności. Jeżeli nie chcecie, może być fajna relacja oparta na, wyłącznie na, in, na takich intymnych kontaktach, jeżeli to Was interesuje. Natomiast mam wrażenie, że w dłu-, tak jakby w dłuższym czasie to by się okazało dla Was po prostu strzałem w kolano i pułapką, bo mogłoby Wam się wydawać, że taka relacja Wam odpowiada, a potem jednak by się okazało, że taka relacja Wam zupełnie nie odpowiada, ale z drugiej strony już byście mieli trudność, żeby odciąć się od tej osoby, bo przyszła jakaś tam jednak zażyłość między Wami. Coś tam być może mogło się urodzić w Waszej głowie, w Waszym sercu. No ale sprawdźmy jeszcze, co aniołki mają do powiedzenia. Osoby, które tak jakby czują, że ktoś Was może oszukiwać, być może będziecie chcieli się oderwać od tej osoby, ale z jakiegoś powodu, z, po, z, z żadnego powodu, po prostu z powodu tego, że w Waszej głowie nie będziecie sobie mogli z tym poradzić, nie odejdziecie po prostu od tej osoby w marcu, w marcu, w tym miesiącu.
Albo ze względu na sprawy finansowe mogłaby Was trzymać ta osoba. No i sprawdzam jeszcze jedną talię anielską. Co tam dla koziorożca na marzec się pokazuje? Współuzależnienie. Nie. No, widzicie? Ach, nie, nie wróżę tu świetlanej przyszłości jakimś tutaj relacjom. Niektóre z nich są po prostu oparte na współuzależnieniu. Ciągniecie jakąś relację, bo jesteście przywiązani do tej osoby, mimo że ta osoba Was zdradza, mimo że Wy zdradzacie tą osobę i wcale już siebie nie kochacie, ale jesteście przywiązani ze względów finansowych, materialnych, jakichkolwiek jeszcze tam innych i tylko i wyłącznie przez to trzymacie się tej osoby. Anioły mówią jasno, nie. To nie, nie ma, to jest niezdrowe, nie ma szansy to przetrwać, nie ma szansy to dać Wam szczęścia, to Was będzie zubażało. I Wy, mam wrażenie, o tym dobrze wiecie, ja nawet tego nie muszę mówić, ale powiem. No, jeżeli są jakieś, przychodzą jakieś nowe relacje, raczej nic stabilnego w tym miesiącu tutaj nie widzę. Mogą być, mogą się pojawiać osoby uzależnione, mogą się pojawiać osoby z jakimiś trudnościami, a z przeszłością bardzo trudną, z której, z której oni jeszcze nie zrezygnowali wcale. A dlatego uważałabym, nie dla wszystkich oczywiście, ale dla części z Was na pewno będzie tak, że te relacje po prostu no, nie będą wypalały, bo Wy być może nie będziecie zainteresowani takim układem, jaki ktoś ma Wam do zaproponowania, albo ta osoba nie będzie, nie będzie zadowolona z tego, co Wy jej proponujecie. I dlatego też, jeżeli ktoś by chciał mimo to coś na siłę kombinować, no nie wiem, anioły powiedziały, no jasno się myślę wyraziły, nie, nie będę się powtarzała pięć razy. Myślę, że czytanie dosyć jest jasne, klarowne, sami widzicie, co się pokazało. No dobrze, moje drogie koziorożce. Pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaczki, życzę Wam cudownego miesiąca i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!